Siemano maneczko widzowie, zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdybyśmy zagrali jako członek zespołu R w Fire Redach? Jeśli tak, to dzisiaj przychodzę dla was z idealnym romhackiem do spełnienia waszych fantazji, a jest nim Fire Red Rocket Edition, w którym wcieramy się w nowego członka zespołu R i poznajemy fabułę z oryginalnych gier od innej strony. Choć lepszym określeniem byłoby alternatywną historię, ale to sobie interpretujcie po swojemu. Także jak film wam się spodoba, to możecie stawić lajka i suba. Dziękuję każdemu wspierającemu. A jeśli chcecie widzieć kolejne filmy wcześniej od innych oraz niektóre stare filmy na kanale, to możecie dołączyć do tego zacnego grona za 5 ziko. Kończę już z tym wstępem i zapraszam do oglądania. Na początku dostajemy info, że Kanto zaczyna wyglądać w miarę świeżo po tym, jak Lance przejął stanowisko czempiona 10 lat temu, gdy zakończyła się Wielka Wojna. Jak wtedy zaczęły pojawiać się jakieś nowe gangi i tak dalej, ale nikt nie dorównywał sile i wpływom Teamu Rocket, do którego właśnie dołączamy. Wita nas Peter, który nam gada, że na początek dostaniemy Rattatę jako pierwszego Pokemona, a następnie dostaniemy od jakiegoś naukowca HM Fly, którego mamy nauczyć jakiegoś latającego Pokemona, którego mamy sobie sami jakoś ogarnąć i polecieć do Mount Moon. Także wziąłem sobie Rattatę, dostałem Flya i gdy miałem wychodzić z bazy, zaczepił mnie taki jeden frajer, co się Roni nazywa, i udałem się z nim ukraść Pokemońca tej małej dziewczynce. Ukradnięcie Pokemona jest dość łatwe, po prostu pokonujesz trenera i mu wybierasz, jakiego Pokemona chcesz mu zajebać. Jedynym ograniczeniem jest nasza ranga, bo póki co możemy jedynie kraść właśnie od młodych, jak i starszych trenerów, ale z czasem będziemy mogli to robić innym trenerom. Także najebałem dla dziewczynki i ukradłem jej Spearowa, którego nauczyłem Flya. Jednak zanim jeszcze poleciałem do Mount Moon, to chciałem podekspić sobie lekko i wtedy zaatakował mnie ten dziadek. Także pokonałem go i ukradłem mu Poliwaga. Z ciekawości udałem się jeszcze zobaczyć, czy można Eevee sobie wziąć i jak najbardziej można. Poleciałem do Mount Moon, Petrel wdrożył nas, w jaki jest w ogóle cel misji i okazało się, że chodzi o zdobycie skamielin i mają tam w środku super nerda, jak to określił, który im pomaga je zidentyfikować. Okazało się, że w środku jest jakiś młody trener o spiczastych włosach, który każdego po kolei łoi z jakimś rzadkim Pokemonem, na ten frajer Roni sobie ciśnie bekę z tych, którym jebał. I dotarłem do końca jaskini, gdzie spotkałem tego nerda ze skamielinami. Roni udał się zdać raport o znalezieniu skamielin, ale zanim to zrobił, zapytał się od tego dzieciaka i nerd powiedział, że chłop nie był zainteresowany skamielinami i po prostu obok niego przeszedł ze swoim Wartortlem. Więc jak się można domyślić, chodziło tu o Blue, czyli naszego rywala z oryginalnych gier. Ale jest to mało akuratne lorowo, bo przecież rywal miał wyewoluowanego startera dopiero na SSN, no ale niech im będzie. Frajer udał się zdać raport, a ja stanąłem na czatach, gdy wtedy nadszedł Red. No najebał mi, bo miał overlevel Charmeleona, także nie miałem trochę szans. Tak jak normalnie najebał również Nerda i ukradł jedną skamielinę. Wtedy wraca Roni i nas wyzywa, cwel pierdolony, że jak mogliśmy się dać pokonać jakiemuś kidosowi. Nerd kłamie, że Red zabrał obie skamieliny, bo sam sobie przywłaszczył jedną. Wtedy przychodzi Petro i każe nam zdać raport na temat Reda do samego Giovanniego. Giovanni nie dowierza, jakim cudem cały zespół dał się porobić dwójce dzieciaków. Jednak usłyszał od Petrela, że ja jako jedyny postawiłem największy opór Redowi, choć w sumie ciężko tą walkę nazwać oporem, ale niech ich będzie. Opowiedziałem mu wszystko, co wiem, czego nie było za dużo, ale wtedy przyszedł Blaine na rozmowę. Giovanni powiedział, że możemy zostać na czas ich rozmowy. Blaine powiedział, że nie może już stworzyć Dla zespołu R Porygonów, które sprzedawali innym trenerom w kasynie, który znajduje się nad ich bazą, ponieważ nie jest to zbytnio legalne i Blaine nie chce stracić swojego statusu lidera. Wtedy Giovanni postanawia nas wysłać, byśmy przekonali Billy'ego, by to on zaczął tworzyć dla nas Porygony zamiast Blaine'a i informuje nas przy okazji, byśmy udali się do Daycare obok Cerulean, ponieważ znajduje się tam ukryta baza zespołu R, w której kradną zostawione przez trenerów Pokemony do treningu. I mamy tam dostać paczkę od Archera, która powinna przekonać Billa, by z nami współpracował. Po odebraniu paczki udałem się w stronę chaty Billa, oczywiście przechodząc przez Nugget Bridge, na końcu którego stoi ten typek z teamu Rocket, który po 12 godzinach stania tutaj postanawia udać się na przerwę. I myślałem, że my mamy stanąć w jego miejscu, ale najwidoczniej to nie o to tu chodziło, I guess. Dochodzę do Billa, który początkowo każe nam spierać, ale widząc, że mamy w niego wyjebane, postanawia zobaczyć, co oferuje w zamian Giovanni. Był to m.in. Shiny Magikarp, Rare Candy, Hajs oraz bilet na SSA. Jednak postanawia postawić dwa warunki, by w ogóle doszło do współpracy. Chce jakieś próbki najrzadszego Pokemona, jakiego mamy w bazie, plus chce wszystkie informacje od naszych szpiegów w Silph Co, ponieważ słyszał o jakimś prototypie nowego urządzenia do łapania Pokemonów. No oczywiście mowa tu o Master Ballu. Zanim jeszcze wyszliśmy z jego chaty, dał nam telefon i powiedział, że będzie do nas od czasu do czasu dzwonił, byśmy go informowali, co tam się dzieje w Teamie Rocket, bo morderka chce być na świeżo z informacjami te sprawy. W drodze powrotnej na moście spotkałem Blue, który się z nami zmierzył. Nie ma on jakiegoś mocnego składu, także mu nawaliłem i on się tak w skrócie spłakał, że jest za słaby, coś tam, coś tam. Ogólnie tak lekko spoilerując, to Blue jest tutaj niemalże odwrotnością siebie z oryginalnych gier i ogólnie jakoś bardziej mi ta wersja podpasowała, może to dlatego, że nie lubię takich koki postaci. Do końca mostu czeka ten zielonowłosy cwel, który nam po swojemu opowiedział o napadzie na tego gostka od TM-ów, co działo się równolegle do naszej misji. Wtedy zauważa policjanta, który już stoi na miejscu zdarzenia i będąc lekka zesrany uciekamy do bazy w Daycare, gdzie czeka już na nas reszta drużyny, którzy są świadomi tego, co się dzieje. Po przesłuchaniu wiadomości w telewizji okazało się, że ten debil Ronnie próbował ukraść córce tego typka od TM-ów Pokemona, która połączyła kropki z tym, że widziała go później z innymi członkami Teamu Rocket i że to my za tym stoimy. Wtedy mamy wypowiedź Lance'a na nasz temat i tam gada, że no zajmę się tym, tak, tak, jestem najlepszy, o tak, tak, ach, ach, ich, ich. Archer wydał się na Roniego i no słusznie, nie będę ukrywał. A następnie nas pochwali, że chociaż my nie zjebaliśmy naszej misji i z tego też powodu wysłał nas na misję, by zanieść LT Surge'owi, który z nami współpracuje, sterydy. No tak, dobrze się sprawujesz, to jeszcze więcej się sprawuj lepiej, no zajebiście. Po dotarciu do jego sali poznałem kolejnego admina, który ściął dla nas drzewko, byśmy mogli wejść do środka sali. Tam widzimy, jak LT Surge pokona dwójkę młodych trenerów, których poucza na temat stawania się silniejszym poprzez wielki wysiłek, po czym oczywiście gdy oni wyszli, to mu się oczy zaświeciły na widok sterydów, które mu przynieśliśmy. W zamian ma nam podarować bestie z Johto, które znajdują się w kratach na statku SSN i nie wiem, czy tu chodzi o te psy, czy o co dokładnie, ale jakoś nie był to temat, poruszany w późniejszym etapie. Udałem się więc na statek, gdzie szukałem tych krat, ale doprowadziło mnie na zewnątrz, gdzie byłem świadkiem rozmowy Lance'a ze Stevenem. Z ich rozmowy na początku wynika, że Kanto sobie dobrze radzi, odkąd Lance przejął władzę i obecnie trwa złota era Kanto oraz że 10 lat temu podczas wojny z Johto poprzedni czempion się poddał, by ratować swoją własną dupę. Nie okazało się, że tym czempionem był sam profesor Oak, który przez swoją decyzję dostał zakaz na walki Pokémon i poświęcił się w całości na badaniach. Steven zastanawia się, czemu w sumie Oak się poddał, że nie jest to coś w stylu czempiona, ale Lance niestety musi odlecieć, ponieważ wzywają go sprawy w lidze. Wróciłem więc do swojego zadania i kraty z Pokemonami znalazłem w gabinecie kapitana statku, który uznał je za podejrzliwe, ponieważ nie powinny one się znaleźć na statku i widząc nas próbujących je zabrać, postanawia nam przeszkodzić. Oczywiście po spuszczeniu mu w pierdolu coś tam się nam odgraża, ale wtedy wbija Proton, który go zatruwa Koffingiem i zabieramy nasze zdobycze dla Teamu R. Udajemy się na rozmowę z Giovannim, który nas chwali oraz informujemy go o poczynaniach Reda, o których dowiedzieliśmy się od Billa przy wejściu do kryjówki. Dostajemy kolejnego questa, tym razem mamy udać się do Pokémon Tower, ponieważ dobywają stamtąd czaski Cubonów, co nie spodobało się Fujiemu, który postanowił wziąć sprawę w swoje ręce i tam już nie pozwala ino biznesu kręcić. Po dotarciu na miejsce spotykamy na pierwszym piętrze Blue, który początkowo chce się z nami zrewanżować, ale w ostatniej chwili przestaje i mówi, czemu tu jest. A jeśli znacie pokemonowe teorie, które w sumie są tu bardzo mocno wplecione w fabułę, to pewnie wiecie już, że chodzi tu o jego zmarłego na skutek walki z Redem na SSN Raticate'a, który po walce właśnie z Redem był w opłakanym stanie i Blue nie zdążył go zanieść do Pokecenter na czas, przez co zmarł. Wyrażało nam się, że jego dziadek, czyli profesor Oak, traktował Reda o wiele lepiej niż go. Po zajściu z Raticate'em Blue zadzwonił do Oaka, a ten stwierdził, że happens. Wtedy Blue postanawia zostać czempionem regionu i pokazać swojemu dziadkowi, że jest silny i lepszy od Reda. Blue uznaje, że jesteśmy w sumie spoko mordki i postanawia nam potowarzyszyć na naszej misji. No i to jest Sigma właśnie, o, Skibidi Dżungla, Skibidi Riz, kurwa. Co ja odpierdalam, ty? Oczywiście przy wejściu na ostatnie piętro wieży zaatakował nas zmarły duch Marowaka. Czekaj, no jak duch, to wiadomo, że zmarł. Ach, chuj z tym. Coś tam po walce popierdoli, że nasze intencje są złe i w ogóle krzywdzimy jego gatunek, ale jakoś to po nas spłynęło i po prostu weszliśmy na górę, gdzie czeka Fuji, z którym się mierzymy. Ogólnie zauważyłem, że ta gra tak nagle przy tych ważniejszych walkach nagle poziomy randomowo podbija. W sensie rozumiem, że to ma być trudniejsza walka niż z tymi randomowymi, ale no to tak jakby tylko chciałem zaznaczyć. Trochę się z nim namęczyłem i mógłbym opisać tę walkę w całości co do najmniejszego detala, ale zresztą widzicie o teraz w tle, jak do was mówię, a ogólnie już możecie zauważyć, że w tym filmie i tak się bardziej skupiam na fabule niż na gameplayu. W samym sobie, bo nawet nie wspominam o ewolucjach czy Pokemonach, które ukradłem. Widzieliście w ogóle, że on Nidokinga? Bo ogólnie zapomniałem o tym wspomnieć, jak to pisałem, więc o, koniec walki. Po walce Fuji się nam wyżala na temat Giovanniego i swojej przeszłości, gdy pracował przy projekcie Mewtwo 11 lat temu oraz wspomniał o jakiejś abominacji, którą stworzyli w laboratorium, a nazwał to katastrofą. Wtedy przychodzi Archer, który mówi, że teraz on się tym zajmie, a jeszcze w międzyczasie nawyzywa Fujiego od największego tchórza, zaraz za Oakiem, że Lance wcale nie jest taki zajebisty, jakieś tam gówno. Blue postanowił jeszcze chwilę zostać w wieży przy W grobie Raticate'a. Gdy wyszliśmy, to spotkaliśmy Oaka, który początkowo pyta nas, czy widzieliśmy Fujiego, a wtedy zauważa nasz strój i odchodzi. Wracamy do bazy w Celadon, gdzie napotykamy wychodzącego z kasyna Reda. Gadając z członkami Teamu Rocket, każdy gada, że nikt nie miał szans z Redem i każdego rozgromił. Udałem się więc do Giovanniego, który jest wściekły, że został pokonany przez jakiegoś dzieciaka z czterema odznakami wraz z w pełni wyewoluowanym Pokemonem. Zdajemy mu raport z naszej misji i wtedy zaczął łączyć kropki, że Red jest z Pallet Town, ma Charizarda i tak dalej. Z jakiegoś powodu nagle Giovanni postanawia nam powiedzieć całą prawdę, co się działo w ostatnich latach wojny. W sensie dosłownie rozumiem, że się jakoś zasłużyliśmy, ale kurwa, to jest takie randomowe. On wraz z innymi naukowcami złapali Mew, by pomógł im w wojnie, ale byli świadomi, że nie da się go przykabacić, by pomógł im. Wtedy Oak postanowił stworzyć genetycznego klona Mew nastawionego typowo na walki bez poczucia żadnej empatii. Postanowili nazwać ten projekt jako Projekt Mewtwo. Giovanni jako najbogatszy człowiek w Kanto oraz członek elitarnej czwórki chciał zrobić wszystko, by chronić Kanto, dlatego też zafundował cały projekt. W ich skład naukowców pracujących nad projektem wchodzili Blaine, Oak, Fuji, Bill oraz jakiś profesor Shigeki. Projekt okazał się jednak zbyt trudny i dochodziło do wielu porażek, na skutek czego powstały Ditto. Jednak jedna kopia wyróżniała się na tle innych, ponieważ odziedziczyła siłę Mew. Ów kopia uwolniła się z próbówki, uciekając z laboratorium, przy okazji zabijając parę innych kopii. Postanowili ten incydent nazwać katastrofą. Zaczęli wtedy tracić wiarę w projekt, lecz Fuji zaproponował, by zmagazynować DNA Mew w ciele przypominającym ludzkie. Wtedy wszyscy naukowcy poza Oakiem, który najwidoczniej stracił już wiarę w projekt, dali swoje DNA do stworzenia naczynia dla DNA Mew, dzięki czemu powstał Mewtwo. Mewtwo jednak nie chciał być użyty jako broń militarna, więc się zbuntował, niszcząc laboratorium, a następnie uciekając, chowając się w Cerulean Cave, gdzie do dziś czeka na jakiegoś godnego przeciwnika. Wtedy Oak postanowił się poddać podczas wojny, oddając władzę nad Kanto Lance'owi, który był ówcześnie po stronie Johto. Zniszczyli wszystkie ślady po projekcie, jednak Fuji postanowił przykonfidencić, a następnie dołączyli do niego Bill oraz Blaine. Lance postanowił przez to usunąć Giovanniego z elitarnej czwórki i wtedy postanowił założyć zespół R i wyniszczyć władzę Lance'a od środka. Po zakończeniu opowieści wysłał Ariannę do schronienia w sali Viridian i by zabrała ze sobą ich syna, mowa tu oczywiście o Silverze. Giovanni zaniepokojony faktem, iż Oak po tylu latach szukał Fujiego, postanawia nas wysłać do jego laboratorium w Pallet Town, byśmy się z nim skonfrontowali, ale zanim jeszcze wychodzimy, dostajemy promocję do admina za nasze zasługi. Po dotarciu do Viridian City nabiegamy na Silvera, który pyta nas, czemu jego ojciec się nami posługuje i czemu on sam nie może niczego zrobić. Udam się do celu mojej misji, czyli do Pallet Town, gdzie z ciekawości wpierw wszedłem do domku Reda i jego matka to w sumie uznała, że jesteśmy trochę creepy wypytując o jej syna i każe nam wypierdalać z jej mieszkania. Poszedłem więc do laboratorium Oaka i go tam nie zaznałem, jednak kiedy wracałem się w kierunku Viridian, nagle przyleciała Agata, która postanowiła nas zaprosić na herbatkę do siebie, bo tutaj Daisy oraz Blue są jej wnukami, więc ona tam trach, trach, tiririri z Oakiem i w sumie nie kojarzę, czy to jest jakoś potwierdzone, ale wydaje mi się, że to było chyba tylko fanowskie. Agata opowiada, że mieli oni silnego syna, który obdarował ich wnukami, ale gdy wybuchła wojna, to on wraz ze swoją żoną umarli. Wtedy Oak i Agata poprzysięgli, że pomszczą ich i nie darują Lance'owi, ale że Oak zrobił co zrobił, to Agatkę troszkę wkurwiło. Gdy już się wyżaliła, to z jakiegoś powodu zostawiła mnie, jakiegoś totalnego dla niej randoma, z jej wnuczką sam na sam. No to czas ją Zrizować. Daisy gada coś, że Oak nie jest taki zły, jak go piszą, ale niepokoi ją jedna rzecz. A wtedy wpierdala się Ronnie i nam przeszkadza w romantycznej herbatce i gada, że musimy tego Oaka ogarnąć. A Daisy, którą już prawie miałem w spodniach, postanawia z nami walczyć. Po pokonaniu niej Ronnie atakuje ją Hyperfangiem Raticate'a. No ja pierdolę, jakby mógł, to bym go zajebał na miejscu bez kitu. JR nabiera nowego znaczenia, widzowie. Jebać Roniego. Wróciłem do bazy, by zdać raport do Giovanniego i akurat był u niego Roni na dywaniku. Ten go zwyzywał, że wyjawił cel misji i zaatakował Daisy, która jest powiązana z Redem i Blue. Bardzo kurwa dobrze, jebać tego zielonowłosego śmiecia. Giovanni wysłał nas na kolejną misję. Tym razem udajemy się po Blaine'a, który siedzi cichutko i nie odpowiada na nasze próby kontaktu z nim. Także popłynąłem do Cinnabar i udałem się do Pokémon Mansion, gdzie gdy doszedłem prawie do końca, zauważyłem list od Oaka do Blaine'a, w którym pisze o tym, że wie, że Blaine współpracuje z Teamem Rocket i szkoda, jakby inni się o tym dowiedzieli i stracił swój status lidera i ma nadzieję, że nie zmusi go do rozpowszechnienia tych informacji. Na końcu znalazłem Blaine'a, którego najebałem. Twierdzi, że jest między młotem a kowadłem, bo z jednej strony Oak jest w stanie w każdej chwili upublicznić jego wybryki, a z drugiej strony ma Giovanniego, który tak łatwo nie odpuści. Stwierdza, że pokazaliśmy mu, że przynajmniej Giovanni jest poważny, jeśli chodzi o swoje groźby i postanawia jednak z nami współpracować. Postanowiłem lekko podrasować moje Pokemony i wtedy na 40 poziomie mój Poliwhirl ewoluował do Politoeda. Mówię o tym tylko dlatego, bo mnie to zaskoczyło i wkurwiło, bo akurat wcześniej wydałem hajs na zakup Waterstone'a, a dość dawno sejwowałem, także już z tym zostałem. Udaliśmy się do Giovanniego, który wprowadził nas w nową misję polegającą na przyjęciu Silph Co, żeby zdobyć Master Balla, nad którym pracują. Po dotarciu na miejsce misji dostałem za zadanie uwięzić 6 naukowców, co też zrobiłem. Po zamknięciu ostatniego ten cwel jebany chciał się jakoś popisać, więc postanowił wziąć od nas kartę dostępu, by ją oddać adminom zamiast nas. Udałem się do pokoju z prezydentem Silph Co, gdzie był już Billy, który posiadał podobne do nas plany względem zdobycia Master Balla. Każe nam uciekać, zanim wtargnie tu policja i nas zgarnie, ale widząc, że mamy w to wyjebane, postanawia się z nami zmierzyć. Ale oczywiście nie jest w stanie wygrać, także ostatecznie odpuszcza. Prezydent chce nas przekupić, bo uważa, że zepsujemy jego PR, ale wtedy do pokoju wchodzi Giovanni, który nam oblizuje troszkę fiutka i nas awansuje do Rocket Executive. I nie wiem, jak to przełożyć na polski, ale no chuj, podarował nam łom. Po wyjściu z budynku ponownie wpadłem na Reda, który mnie zignorował i wtedy zadzwonił Bill, który pomimo urwania ode mnie niezłego wpierdolu, chce się spotkać na Cinnabar Island. Po dotarciu na miejsce Bill zabrał nas do pomieszczenia, w którym byli już Blaine oraz Fuji, który początkowo nie był zadowolony z naszej obecności, ale Bill to w sumie kazał mu zamknąć pizdę i trochę mi zaimponował. Bill uznał, że skoro Master Ball wpadnie w ręce Giovanniego, to postanowił zrobić własnego z blueprinta, którego zapamiętał, gdy był w Silph Co. Reszta uznała, że Billiemu chodzi o złapanie Mewtwo, jednak mówią, że jest to niemożliwe, bo Mewtwo został tak stworzony, że funkcja łapania Pokebola na niego nie działa, no chyba że da się złapać specjalnie. Bill ich wyprowadza z błędu, że nie chodzi tu o złapanie Mewtwo, a o coś innego, coś, co jest z nimi związane. Bill prosi nas o pomoc w nabyciu dwóch potrzebnych rzeczy do wytworzenia Master Balla. Jedną z tych rzeczy jest Apricorn zasiany w Viridian Forest oraz dostęp do spiraconej przez Team Rocket technologii Silph Co.
Dotarłem tam, gdzie znajduje się Apricorn, stał tam Silver, który jak zwykle drwi ze swojego ojca i tak jakby uświadamia nas, że właśnie Red go pokonał. Po zebraniu jagódki dostałem nakaz powrotu do bazy w Celadon, gdzie dowiadujemy się o tym, że Red pokrzyżował nasze plany i zabrał dla siebie Master Balla. Zrobił to dzięki temu, że Ronnie zgubił naszą kartę dostępu, którą od nas wziął, przez co Red miał łatwe zadanie dostania się do pokoju z prezydentem Silwką. Giovanni wtedy prawidłowo każe mu wypierdalać temu Roniemu. Ja pierdolę. Kazał wtedy wszystkim członkom udać się do sali Viridian, gdzie będą czekać na Reda, gdy ten nadejdzie po ostatnią odznakę. Zebrałem następnie te dane dla Billa, które mu od razu zaniosłem. Zrobili wtedy Master Balla, jednak problem był taki, że nikt nie wie, gdzie znajduje się cel, na który został on stworzony. Poza Shigekim, który również pomagał przy tworzeniu Mewtwo, ale tu również nikt nie wie, gdzie on jest poza Mewtwo, który przez co, że został stworzony przez kombinację ich DNA, posiadał umiejętność czytania w ich myślach i ogólnie wie, gdzie się znajdują, więc naszym kolejnym celem jest przekonanie albo i złapanie Mewtwo, by przekazał nam, gdzie znajduje się Shigeki. Udałem się do niego, więc jak nie trudno się domyślić, czekał już na nas. Od razu nam powiedział, że nawet jeśli Master Ball miałby na niego zadziałać, to nam po prostu utnie rękę, zanim nim rzucimy. Ale jest w stanie dać nam potrzebne informacje pod warunkiem, że damy mu uczciwą i ekscytującą walkę. Po walce mówi, że faktycznie Shigeki wie, gdzie znajduje się prawdziwy cel Billa, czyli tak cała katastrofa. Shigeki okazuje się być tym starym pijakiem, który uczy nas w grach łapania Pokemonów. Udałem się więc do niego i opowiedział nam, gdy katastrofa się uwolniła po chwili, udało mu się ją uspokoić, a następnie zamroził ją, a następnie umieścił na dnie oceanu zaraz przy brzegu Cinnabar Island. Postanowił nam zaufać i uwolnił bestię z mechanizmu, który trzyma ją zamrożoną. Gdy poleciałem do Cinnabar Island, nagle wyspa zaczęła się zgliczować i gdy użyłem surfa, zostałem zaatakowany przez MissingNo, którego złapałem od razu Master Ballem. Wtedy przychodzi do nas Bill oraz Blaine wraz z Blue wychodzą z sali, w której przed chwilą walczyli. I dowiedziałem, że złapaliśmy MissingNo i gdy im pokazujemy bydlaka, to Blue mówi, że już kiedyś widział tego Pokemona w podziemnym laboratorium swojego dziadka. Udałem się więc do Pallet Town, ale wejście do laboratorium było zamknięte i chwilę się kręciłem, nie wiedząc, jak mogę tam wejść, a wtedy sobie przypomniałem o tym, że chyba Giovanni gdzieś kiedyś mi tam łom dał i przy użyciu jego mogłem wejść do środka. Eksplorując podziemne laboratorium Oaka, gdy przejdziemy obok komputerów, aktywują się jego audiologii, z których tak już skrótowo powiem, że postanowił on stworzyć nowego klona, ale tym razem postawił na stworzenie młodego trenera, który będzie niesamowicie mocny w walkach Pokémon i nad którym będzie miał pełną kontrolę i dzięki niemu będzie mógł odzyskać kontrolę nad regionem Kanto. Także stworzył on zarodek, który podarował pewnej wdowie, by go wychowała, a sam stał się do niego takim, no, father figure, czyli no nie wiem, takim ala ojcem. Postanowił on poddać się podczas wojny, bo wiedział, że Kanto nie jest w stanie jej wygrać, ale zaplanował to wszystko, bo za parę lat, gdy jego klon dostanie licencję trenera, ponownie wróci do władzy. No oczywiście tym klonem jest Red. Udałem się do sali Viridian i w drodze do niej po raz kolejny minąłem Reda, jak się można domyśleć, plan z pokonaniem go w tej sali nie wypalił. Giovanni po kolejnej porażce postanowił się poddać przyjęcie władzy nad Kanto i najchętniej rozwiązałby Team Rocket, ale wie, że jego członkowie tak łatwo się nie poddadzą, więc jako iż darzy nas ogromnym szacunkiem, postanowił zrobić z nas nowego bossa Teamu Rocket i miał do nas jeszcze jedną ostatnią prośbę, żebyśmy pokonali Lance'a. Także udałem się w kierunku ligi, gdzie natknąłem się na Lensa, który jak się okazuje nie jest już czempionem, bo został właśnie pokonany przez Blue. Postanawia się chyba na nas wyładować, także spuszcza mu w pierdol i uznałem, że ukradnę mu Dragonite'a. Coś tam popierdolił i wrócił do ligi, gdzie my się właśnie udaliśmy i w drodze do niej, jako już nie mamy żadnych odznak, musieliśmy się zmierzyć ze strażnikami, którzy normalnie weryfikują nasze odznaki. Po dotarciu do ligi mamy tego cwela, który już tam siedzi, a w telewizji widzimy wywiad z Blue jako czempionem, który jest wypytywany o swoje plany względem regionu. Ekonomia, te sprawy, ale jest tylko dzieciakiem, więc nie zna się zbytnio na tych sprawach. Wtedy do ligi dociera Oak, który nie dowierza, że jego wnuk został czempionem i pobiegł do niego. Musieliśmy zrobić to samo, by go powstrzymać, ale szmata nie chciała nas przepuścić, także ten ostatni raz Ronnie przydał się do czegoś i udaliśmy się do pokoju czempiona. Po drodze nie musiałem walczyć z żadnym członkiem elitarnej czwórki, bo ich Pokemony były zbyt zmęczone po walce z Redem, który właśnie pokonał Blue, gdy dotarliśmy do ostatniego pomieszczenia. Wtedy Oak zrobił znaną nam wszystkim przemowę, gdy zostajemy czempionem, przy okazji oczywiście linczując Blue, który się trochę załamał, bo myślał, że w końcu sprawi, że dziadek jest z niego dumny, ale się mylił. Oak, tak jak planował, gdy Red został czempionem, wprowadzi swój plan w życie. Powiedział w wywiadzie, że Red nie potrafi zbytnio w interakcje społeczne, więc zostanie on jego prawą ręką i on będzie wydawał nowe rozkazy względem regionu. Wtedy do pomieszczenia wtargnęli Fuji oraz Blaine, którzy poinformowali wszystkich na żywo, że Red nie może zostać czempionem, ponieważ nie jest w pełni człowiekiem, a tworem stworzonym przez Oaka do zrealizowania swoich celów. Usłyszywszy to, zamknął się z Redem w Hall of Fame, a następnie Agata uświadomiła sobie, że Oak tak naprawdę nie stchórzył, a wszystkie swoje akcje dokładnie zaplanował, więc postanawia go bronić i blokuje nam przejście. Spuszczamy więc jej wpierdol i wchodzimy do środka. Spuszczamy wpierdol Redowi, Oak zabija Agatę, spuszczamy wpierdol Oakowi i gdy ma coś namieszać w systemie, to glitchujemy system i sygnał. I mamy następnie jakieś wyroki. No dobra, tak mi się już kurwa nie chciało tego pisać, że ja pierdolę not gonna lie, skibidi dżungla te sprawy. O kurwa, nie zaczynaj transmisji.